Witam Was, Panny. To jest dla Was czytanie na maj 2025. Zobaczymy, co się będzie jeszcze działo w tym miesiącu, jakie są dla Was energie, co Tarot chce przekazać Pannom na ten miesiąc. Sytuacja, czwórka mieczy, wyzwania, ósemka kijów, podstawa, przyczyny sytuacji, trójka pentakli, ok. I paź pucharów, jeszcze wypadł, przeszłość, głupiec. Co macie w głowie? Do czego dążycie, panny? As kijów. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Król kijów. Wy w tej sytuacji. Dziewiątka mieczy. Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Ok, trzy karty, ale je weźmiemy. Koło fortuny, gwiazda i śmierć. Dobrze. Czego nie widzisz? Królowa kijów i siódemka kijów. I potencjalny wynik. Dwójka mieczy. Dobra. I zobaczmy, co jest pod spodem. Królowa mieczy. Ok, dobra. Zobaczmy, co się tutaj dzieje dla panny. Myślę, że coś, na co czekaliście, albo się dosyć długo, albo się przedłuża, albo nie jesteście przyblokowani w dalszym etapie, na przykład z powodu jakiejś okoliczności, którymi musicie się zająć. Zaraz to jeszcze wyjaśnię. Bo mamy ogólnie sytuację i w ogóle się stresujesz dosyć tym, panno, że tak jakby sytuacja gdzieś ugrzęzła albo zaczyna Zaczyna jakoś się, przestaje się kręcić. Dla niektórych z Was może to się też pokazać w ten sposób, że jest jakaś super okazja, którą chcesz z jednej strony jakby kontynuować, wziąć, ale na przykład idziesz na urlop i kompletnie nie możesz się teraz tym zająć, tak? A się pojawia jakaś okazja. Bo jest tutaj pewien taki przestój, który czy na przykład jesteś nowy w pracy i bardzo chcesz się tutaj wykazać, pokazać z jak najlepszej strony, a pojawia się tutaj jakiś przestój albo wręcz, prawda, musisz sobie wziąć jakiś dłuższy urlop z powodu jakiegoś przemęczenia, bo tutaj też jest potrzeba tak jakby jakiejś regeneracji i być może już się wyeksploatowałeś, panno, dosyć mocno i w ogóle Cię to stresuje, no nie? I mamy jakby, myślę, że te nowe sprawy dotyczą jakichś zawodowych propozycji, bo albo na przykład szukasz nowej pracy i czekasz na spotkania, prawda, a one są jakieś takie przyhamowane, może nie jest to po prostu odpowiedni czas, albo myślałeś, że masz coś już tak w garści, prawda, a ten król kijów jednak, prawda, zmienia zdanie na przykład, bo jednak ta śmierć się pojawia, mamy koło fortuny, czyli nowe wydarzenia, gwiazda, czyli nadzieja i śmierć, czyli zmiana, śmierć nadziei, prawda? Także myślę, że coś się tutaj zagmatwało, no i ten król kijów jasno i klarownie to tak jakby przedstawi. I mam wrażenie, że tutaj jest jakiś przestój, jakiś zastój, albo coś, co szybko uciekło na przykład, bo, prawda, idziesz na urlop i to jakby ucieka jakaś szansa, ale mam wrażenie, że jeżeli się tutaj śmierć pokazuje, to jest to trochę takie, i to w ogóle mamy koło fortuny, prawda, same duże arkana, gwiazda i śmierć. Mam wrażenie, że to jest trochę poza kontrolą w ogóle kogokolwiek, no nie? Tak jakby ktoś się wycofał, nie? Ale ty się stresujesz, czy mogłeś zrobić coś jeszcze, czy to twoja wina, <laughs> prawda? Także nie stresuj się. Ten stan, który jest teraz, ta czwórka kijów, jako wynik dwójka kijów, mam wrażenie, że będzie ciągle w jakimś takim zawieszeniu w tym miesiącu maju. I no tu właśnie te podróże, te urlopy mi się tak pokazują. Mamy też tą ósemkę kijów, czyli to jest też Twoje wyzwanie, to jest podróż, komunikacja na Odległość. To jest też ruszenie z działaniami, odzew, prawda, wysłanie jakichś znaków, sygnałów i czekamy teraz na odpowiedź. Ok, więc może tak być, że masz na przykład, panno, zaplanowany wyjazd, a okazuje się, że to jest jakiś zawodowo dla Ciebie niedobry moment na przykład, no ale, prawda, co zrobić? Natomiast ja mam wrażenie, że tutaj jakby szybko się rzeczy dzieją, zmieniają i obracają zupełnie tak jakby do góry nogami, tak? Mamy koło fortuny, które, prawda, niesie jakieś takie zmiany, no mamy gwiazdy, więc coś, co przynosi nadzieję, uzdrowienie i śmierć, czyli tak jakby zupełne zamknięcie, tak jakby innego wyjścia nie ma, prawda? Niż zamknąć temat albo przychodzi jakaś czarna wiadomość. I tutaj możesz się też, muszę to też powiedzieć, że możesz się właśnie na przykład martwić o czyjeś właśnie zdrowie, a tak naprawdę masz tutaj ten nowy początek, który tak błyszczy i chciałbyś się tutaj jakby zaangażować 100%, może już się angażujesz, a na przykład musisz po prostu wziąć jakiś dłuższy urlop, bo jesteś gdzie indziej potrzebny. Także jest tutaj jakieś takie zawirowanie, no nie? Mamy podstawę pazia pucharów, czyli no, coś nowego i zdecydowanie to jest coś, co Ci się bardzo podoba. Mamy właśnie pazia pucharów, głupca, czyli tą gotowość do nowego startu, nowego etapu, no i asa kijów, więc jest tutaj dużo takiego zaangażowania, takiego na 100%, włożenia w serce w to, co robisz. I to może być też coś takiego, co bardzo Ci pasuje, co na przykład zawsze chciałeś robić i teraz się nadarzyła taka okazja, tak? Także fajne te karty nowego początku. Myślę związane z pracą albo z klientem, ze współpracą, bo mamy trójkę pentakli, być może budowaniem czegoś, być może projektowaniem na przykład czegoś i jakby to jest tą podstawą, to jest to, co się dzieje właśnie teraz. Natomiast sytuacja pokazuje czwórkę mieczy, czyli po prostu jest cisza, tak? Czwórka mieczy pokazuje potrzebę regeneracji, ale jest to też karta tak jakby wyciszenia na pewien czas, takiego snu zimowego, który tutaj trwa. Więc jest tutaj jakiś bezruch, jakaś stagnacja, być może czekamy na jakieś informacje, czekamy na jakieś odpowiedzi, czegoś, co się tutaj zaczęło i co jest bardzo ekscytujące i co Ty chcesz to tu kontynuować.
Więc może czekasz właśnie na czyjąś odpowiedź, no co, jak się widzisz w tej sytuacji, no mamy dziewiątkę mieczy, więc no jest to duży stres. Dziewiątka mieczy mówi o tym, że mnożysz scenariusze w głowie, stresujesz się, co będzie, jak będzie, kiedy będzie i tak dalej. Także tu możesz mieć też w ogóle takie problemy właśnie ze spaniem i też potrzebę regeneracji, prawda? No to są też jakieś takie zmartwienia, rzeczy, o których nie wiemy, których nie ma, o których nie wiemy, bo dziewiątka mieczy pokazuje, że przewidujesz wszystkie scenariusze, prawda? Wszystkie głównie negatywne, ale z tych negatywnych i tak tylko jeden może się wydarzyć, tak? Ale martwisz się za wszystkie. Także ten stres tutaj rzeczywiście jest. Możesz również przy tym nowym początku być po prostu mocno przepracowany. I na przykład już głowa Ci puchnie. I prawda, ta czwórka mieczy mówi o tym, że no, możesz potrzebować tej regeneracji, albo prawda, Twoje ciało samo sobie bierze tą regenerację, bo czasem po prostu chorujemy, dlatego że ciało już nie daje rady spełnić wszystkim naszym oczekiwaniom, prawda, i po prostu bierze urlop, tak? Spada odporność i, prawda, wtedy ten wypoczynek jest wymuszony, ok? Co jest tutaj wyzwaniem? No, mogą być to, prawda, albo pełne ręce roboty, bo siódemka kijów mówi o tym, że po prostu masz tonę informacji, tonę maili, zadań na przykład bardzo dużo, wszystko jest w powietrzu, wszystko jest ruchome bardzo, no albo nie ma tego ruchu, prawda, to wyzwanie, czyli jakaś komunikacja, jakieś sygnały zwrotne, tak? No to też jest karta podróży, tak, bycia pomiędzy jednym miejscem a drugim, być może na przykład, prawda, tego wymaga Twój zawód, to co robisz, a martwisz się, że potrzebujesz tutaj snu w ogóle. Co się będzie działo? No, mamy tego króla kijów. Myślę, że to jest bardzo konkretna osoba. Król kijów często się pokazuje jako właśnie szef, taki przedsiębiorca, ktoś, kto jest bardzo niezależny, silny charakter. No, myślę, że to jest również odpowiedź na to, co chcesz, bo to jest Twój kierunek. Ty chcesz tego asa kijów, prawda? A on ma tego asa kijów, on może Ci go wręczyć. Więc myślę, że będzie tutaj jakieś spotkanie albo jakaś rozmowa, decyzja. No, to może być również Twój partner, prawda, mamy partner, partnerka, prawda, ale tutaj się pokazuje partner. No, mamy królową też kijów jakby w tym obszarze ukrytym i dla mnie oni są trochę odwróceni od siebie, tego nie widzisz. Mamy królową kijów i siódemka kijów. Siódemka kijów jest taką kartą waleczności, odpierania, upierania się też przy swoim, takiego walki o swoje, zaradności, odwagi też, prawda? Tego nie widzisz w tej sytuacji. Ja mam wrażenie, że może być tutaj coś związane właśnie z tym królem kijów, albo król kijów przyjdzie z odpowiedzią dla nas, a tutaj z twojej strony jest dużo takiego hardości ducha, tak? Ale jeżeli to są partnerzy, to oni są trochę odwróceni od siebie, tak? Bo królowa kijów patrzy na tą siódemkę kijów, pilnuje swojej góry, tak jakby. I jest to tak jakby kolejny etap do siódemki, która jest tutaj wyzwaniem. Ciężko jest to zrobić, bo być może musisz walczyć z kimś. Może tutaj też tak być, że przyhamowuje cię tutaj partner właśnie z powodu jakichś swoich zmiany planów na przykład, swoich jakichś nagłych decyzji, albo prawda, coś u niego się takiego dzieje. No i ogólnie jakby, prawda, rwiesz się do tego nowego początku, ale tutaj jest jakieś przyhamowanie. Jak się kończy sytuacja? No mamy dwójkę mieczy, więc dwójka mieczy mówi, no znowu jest taka karta odcinania się od czegoś, ale też wstrzymywania w działaniu, więc kontynuujemy, mam wrażenie, z tą energią, tak jakby odcinasz się od tego, odsuwasz się od tego, ok? Jeżeli tutaj jest jakiś problem pomiędzy Wami, no to mam wrażenie, że ta dwójka mieczy mówi o tym, że się skupisz na sobie. Nie podejmujesz żadnej decyzji, ale się blokujesz, bo ona nie słucha nikogo, ale zbiera siłę, koncentruje się na sobie, ale jest też w takiej energii niepodjęcia decyzji, niepodejmowania decyzji, natomiast skupienia się na tym, co jest i na swoich myślach, tak? Tego, co ona myśli. Ona się nie rozgląda na prawo i lewo, tylko właśnie koncentruje się do wewnątrz, prawda? Więc znowu ta energia taka powtórzona w tej czwórce mieczy. I tu, jeżeli właśnie to jest takie partnerskie czytanie, no to ja mam wrażenie, że może tutaj nastąpić jakaś zmiana w partnerze, ale jakby tu już jest jakaś cisza i może być takie trochę odcięcie, odsunięcie się od całej tej sytuacji, bo ja mam swoje nowe tutaj rzeczy. I ta komunikacja jest utrudniona. I to może być też tak, że po prostu jesteś w podróży, prawda? I ten dostęp do partnera jest jakby ograniczony, jest ta odległość i jakby no jest tutaj jakaś cisza. Możesz się tutaj martwić jakimiś wieściami od jakby z daleka, tak? Bo to są te wiadomości, które przychodzą na odległość, prawda? Ale myślę, że koniec z końcem nie, jakby będziesz skupiać energię w sobie, poczekasz, nie będziesz działać pochopnie i tak jakby bronisz też w pewien sposób dostępu i tak jakby kumulujesz energię w sobie, no nie? Zanim coś podejmiesz. No, a jeżeli czekasz na jakąś wiadomość od kogoś, no to mam wrażenie, że tutaj może nie być tego zielonego światła. Jeżeli czekałeś na coś takiego, no mamy koło fortuny, więc nagła zmiana, gwiazda, prawda, czyli nadzieja, ale śmierć mówi o tym, że coś się tutaj zakańcza, tak? No i prowadzi to do jakby braku decyzji, czekania na coś jeszcze, prawda? Okej, zobaczmy, co Ci tutaj Tarot radzi. Jakie są rady dla Panny? Okej, siódemka pentakli. Siódemka pentakli mówi o tym, że już sobie coś wypracowałeś. Właśnie, tutaj mamy królową kijów i siódemkę kijów. Tego nie widzisz w tej sytuacji, tak? Siódemka kijów pokazuje taką naprawdę hardość ducha, pokonywanie konkurencji, bronienie tego, swych przekonań, tego, co się zbudowało. To jest też świetne mierzenie się z konkurencją i duża takiej pary do działania i też nie boimy się wyzwań, tak, w siódemce kijów. No i dla mnie ta siódemka pentakli mówi o tym, że poczekaj, nie rwij się, nie musisz jakby zaraz wszystkiego tutaj robić. Siódemka dla mnie pentakli mówi o czekaniu, aż owoce Twojej pracy dojrzeją. To jest też jakby korzystanie z tego i takie odcinanie kuponów, tak? Ta nagroda na końcu tej drogi jest tu obiecana i ona będzie. I dla mnie to jest też trochę takiego spokoju, tak? Takiego to, czego nie widzisz w całej tej sytuacji. Siódemka pentakli dla mnie, zwłaszcza w tej talii, mamy tutaj ciężarną kobietę, więc jej zadaniem jest czekanie na ten poród, prawda? A nie dwojenie się i trojenie i chodzenie w kółko kiedy, kiedy. No. <laughs> Wtedy, kiedy potrzeba, tak? Nie trzeba tutaj przyspieszać jakby spraw. Więc ja myślę, że po prostu jeżeli rzeczywiście się pojawia taki urlop, to pamiętaj, że już stoczyłeś dużo walk i to się opłaciło, to się będzie zwracać i po prostu nie musisz tutaj niczego przyspieszać. Poczekaj i tu jakby te nowe sprawy nie uciekną, będzie wszystko ok, a jak jest taki nawał pracy, to sobie z tym poradzisz, prawda? Bo jesteś królową kijów. Mamy też tą królową mieczy, która umie postawić granice, prawda? Dwójka mieczy, postawienie tych granic. Dla mnie często w ogóle właśnie ta królowa mieczy się też kojarzy z panną, bo tutaj jest dużo takiej jasnej komunikacji i panny są takie właśnie skrupulatne, konkretne, też umieją zakomunikować jasno i wprost. I często właśnie, ponieważ jest też ten Merkury, który się tutaj właśnie przewija też przez królową mieczy, ona mi się często pokazuje jako panna. Okej, ale właśnie pamiętaj, że jesteś tą królową i siódemka kijów mówi o tym, że sobie poradzisz z tym wszystkim, jak wrócisz, no nie? Więc korzystaj, jeżeli masz ten wyjazd, on może być dla Ciebie wyzwaniem, bo jest dużo spraw, mogą Cię na przykład na tym wyjeździe, prawda, atakować telefonami, a to sobie wszystko, prawda, rośnie, także nie martw się o to. No dobrze, myślę, że to wszystko, panny, na ten miesiąc. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.